O Jezus, o Jezus, o Jezus, dzień dobry, o Jezus, co się dzieje? Gdzie ja jestem? Gdzie ty mnie zabrałeś w ogóle?
Właśnie ja nie znałem, był utonął nasz statek z rybami, jedyne co się udało uratować to to te narzędzia, teraz wylądowaliśmy na tratwie.
Co się dzieje? Aha. A pamiętam coś, że mieliśmy łowić ryby i co? I teraz na tratwie jesteśmy.
Tak, tak, bo nam statek zatonął i dziwnym cudem jak utonęliśmy prawie, to dolecieliśmy do tej tratwy.
A, okej. No. Kurde. No i co teraz? O Jezus Maria, no i jak my teraz będziemy? Przecież tu żadnego lądu nie widać. Kurde.
No w tym problem, ale czekaj, co to za skrzynia?
No. Nie wiem, we, weź zobacz. O, mamy jedzenie i wędki i jakieś przedmioty podstawowe.
Kurde, pato.
Ej. No to fajnie, możemy je... mamy jedzenie przynajmniej.
Dobra, musimy mieć piec jakiś. Na surowych się nie będzie nie
No. No musimy zrobić, no bo... No co my tutaj w ogóle zrobimy? Gdzie my...
to co
Kiedy my w ogóle do lądu dolecimy? Jak my dolecimy do lądu? Przecież tu żadnego lądu nie widać. No, nie widać nic.
Ja też nie wiem.
Nie wiem. Wiesz co? Nie wiem.
Mi się
Musimy chyba... Wiesz co? Ja idę szukać, może nie wiem, piecyk jakąś pod wodą przepalę, nie wiem, czekaj. Ej, to jest naprawdę dziwne, no jak... Gdzie my jesteśmy? Przecież żadnego lądu tutaj nie ma i nie będzie pewnie.
Ja złomię teraz co mam.
Dala. No, czekaj, no może jakiś ląd będzie, nie wiem. Zaraz...
O!
Nie ma, no to już by był, ale nie ma.
Krowy dać.
Poczekaj, ja tu idę kamień jakiś wyłowić, zaraz przetrwamy, zobaczysz, czekaj.
Skąd masz kamień?
No wykopałem spod wody, więc może przetrwamy. Ała, duszę się, ała, duszę się, duszę się. Dobra, o, jestem. Dobra, ej, może przetrwamy, mam jeszcze trochę kamienia, nie wiem, może jakoś się stąd wydostaniemy. Jak my teraz na tej tratwie polecimy do tego, do... Ee, do lądu?
Lądu. Trzeba będzie zdobyć łódki.
No właśnie, ale jak my to zdobyjemy, skąd? Nie wiem.
No właśnie nie ma drewna.
No właśnie. Nie wiem, no... Tutaj, tutaj drewna nie będzie, no to... Mamy bardzo wielki problem, nie wiem, jak zr- ja chyba, ja nie wiem, ja, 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 ja nic nie wiem, tutaj mamy trochę cobblestone'a, ja, ja chyba idę spać, ja idę spać, yy, przemyślimy i yy, zobaczymy co jutro.
Okej.
To szybko
O Jezus Maria, co się stanie? Ej, obudził mnie deszcz! Co się stało?
sztorm jest.
O nie! No i co my teraz zrobimy, człowieku?
Pada nam.
Nie musimy się jakoś stąd jak najszybciej wydostać w ogóle.
Właśnie tylko jak?
No nie wiem, nie wiem, coś trzeba zrobić.
Mamy na dają łódki. Kto się nas sprankował?
No. Kurde, no, ale gdzie my tym statkiem ten?
Bierz wędkę.
Nie wiem, może jakoś da radę się wydostać? Czekaj.
Kowadło nam jest potrzebne, wszystko jest nam potrzebne.
No dokładnie, no. Nie wiem, jak się teraz wydostaniemy właśnie. Kurde, wiesz co? Nie wiem, ja po prostu nic już nie wiem, dobra. Wiesz co? Ja mam plan.
Jaki?
Co gdyby te drewno z tratwy wykopać i przerobić je w łódkę?
No dobra, tylko się źle skończy.
No...
Za to jedyny ratunek, czyli tratwa.
No. Wiesz co? To przerobię to na łódki i popłyniemy gdzieś, może znajdziemy ląd. Dobra. No to możemy to też zrobić. Ojej, ała, jaka lodowata woda, jaka lodowata woda. Czekaj. Ojej, dobra, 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 zanurzyłem się znowu.
Dobrze, ty jesteś w coś ubrany. Ja nie mam, nie jestem ubrany.
No, ja, ja jestem ubrany właśnie w taki ten strój tutaj.
Zimno.
No, zimno strasznie, czekaj.
Zabierz co nam potrzebne, czyli jedzonko.
Crafting jeszcze trzeba. Kurde, traf craftingu nawet tutaj nie ma na tej tratwie, człowieku. O nie, to, to o nie, tutaj muszę z góry to kopać, bo tam pod wodą to chyba się zakończy. O nie, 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 dobra, mam, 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 mam. Ale zimno, ale zimno.
Jezu, jak, jak zimno, Jezus.
No, poczekaj.
Przemoczeni jesteśmy cali.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Boję się, że nas wywali, jak będzie ten sztorm.
Dobra, dawaj, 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 wsiadaj, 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 wsiadaj. Wiesz co, weźmiemy najpotrzebniejsze... A, już wziąłeś, dobra, to weźmiemy łóżko tylko. No i możemy zwijać się z tej tratwy. Ty prowadzisz, czy ja?
Ja.
Dobra, no nie wiem, to po prostu... Ja nie wiem, co tu się dzieje, taki sztorm jest, że no po prostu, no ja nie wiem, ja, ja po prostu nie wiem.
Widzisz tam taki cień? Bo ja nie wiem.
Poczekaj.
O, wywaliło się.
A no widzę, poczekaj, czekaj, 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 widzę, poczekaj chwilę. No nie wiem, co to za cień. Wiesz co, widzowie, płyniemy do tego cieniu, zaraz jak dopłyniemy, no to tam znać. O Jezus Maria, gdzie my jesteśmy?
Ojej, łódka, rozbiliśmy się. O, hej, hej, hej.
O, hej, rozbiliśmy się. Ja się trochę uderzyłem o drzewo.
Ale... O kurde, ale fajnie, że jesteśmy na lądzie. I co teraz? Będziemy musieli tutaj przetrwać w tej dżungli jakiejś. Czekaj, grzyby zbiorę.
No tak, ale ja mam pomysł. Mam pomysł.
No.
Może zamiast bezczynnie zbudujemy domek na drzewie. Pa ile tu drewna.
No dobra, możemy tak zrobić. No to... No. Jezus Maria, jak my przetrwamy na tej wyspie? Dobra, no to dawaj, budujemy ten domek chyba.
Dobra, dawaj, dawaj.
O, królik, jedzenie będzie. Tutaj, tutaj. A ty te ryby wziąłeś z tratwy?
Tak.
O, całe szczęście, bo już myślałem, że nie.
Mm, słuchaj.
Kurde! Kiedy my do domu wrócimy? Przecież tu nic nie ten, no co?
E, bo się obawiam, bo ja przeszłem po tej wyspie, nie? Dookoła.
No.
I utknęliśmy na samym środku oceanu.
Aha. No i co teraz? Jezus Maria!
Co się Bałtyka, chłopie.
O kurde.
Musimy zbudować domek. Już nigdy chyba nie wrócimy do domu. Mam jeszcze tą marną łódkę.
Nie! Co ty gadasz? Co ty gadasz? Aj, no faktycznie tutaj jest Sa- sam środek. O...
Dobra, zacznijmy. Podzielmy się na role.
Dobra. Dobra, no, no.
Słuchaj. Kixx Minecraft. Ty zaczniesz, przygotujesz jakieś drzewo, a ja będę ścinał dużo drewna na domek.
No.
A ty przygotujesz drzewo.
Dobra, no dobra, to ja, to ja idę, ale ja mam y, ścinać drewno.
Okej? Siekierę. No nie, siekierę, a ty przygotowujesz drzewa.
A, na domek, bo domek na drzewie będziemy mieli.
Do, do... No takie najwyższe drzewo znajdź. Tam będziemy biec.
Okej. O Jezus Maria. <clears throat> Wybudowaliśmy tak bazę, widzowie, jak możecie zobaczyć. Bardzo piękna, fajna tutaj. Yy, no i to fajnie teraz tutaj łóżeczka. Jep, yy, jep, o tutaj. Możemy sobie pospać. To jest spawn pointa moje łóżko. No. Bardzo fajnie mamy gdzie mieszkać. Eee, się boję, że jakieś pioruny tu będą i że nam tą bazę zgniecie z tego, ale mam nadzieję, że nie będzie, bo proszę zobaczyć, że tutaj jest ten bardzo, bardzo ten, bardzo, bardzo solidne.
Przyzwoicie.
Do, no, ładnie bardzo wygląda i ten. No dobra, więc widzowie, będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie rivex kropka p l na YouTubie. Eee, I mnie też zasubskrybujcie. Jego i mnie zasubskrybujcie, więc to było tyle, więc pa.